Hej kochani, dzisiaj będziemy testować farby do włosów. E, oczywiście nie pokażę Wam tego, jak to robiłam, ponieważ nagrałam filmik, ale uznałam, że ten filmik był źle nagrany, zła jakość i stwierdziłam, że nie nadaje się tego, żeby Wam pokazać. Jestem już po teście, włosy już są zrobione, więc opowiem Wam tylko krok po kroku, jak to robiłam, co to są za farby i czy jestem z nich, i oczywiście właśnie, czy jestem z nich zadowolona. Pierwsza sprawa. Są to farby, których jeszcze nigdy, po raz pierwszy używałam i jest to farba, jest to rozjaśniacz e, firmy Derma, e, Derma V dziesięć. E, Tych odcieni nie widziałam tyle, bo nie zwróciłam, powiem szczerze, uwagi, bo tylko zwróciłam uwagę właśnie na rozjaśniacz. E, I to jest właśnie rozjaśniacz. I druga farba, bardziej szampon, ale to jest taki, to nie jest szampon, taki typowy szampon, ale to jest mm, farba, która się zmywa, na zasadzie właśnie takiego szamponu. E, Jest to pastelowy kolor, taki właśnie platynowy, szary, tej samej firmy, Derma V dziesięć. Jest to Silver Shimmer. Taki kolor powinien wyjść. Jak widzicie, ten kolor mi nie wyszedł, gdzieniegdzie wyszedł, ale to później o tym. Eee, pierwsze co, żeby właśnie zrobić ten Silver Shimmer, musiałam poprawić swoje włosy, czyli miałam, jak nazywam, e, odrosty, które musiałam je skorygować, żeby wyszła mi, wyszedł mi kolor e, taki, jaki chciałam uzyskać, właśnie taki platynowy. Więc e, z-, najpierw rozjaśniłam właśnie tą farbą. To jest e, Extreme Blonding Kit Maximum Blonde Permanent Highlighter. Proszę bardzo. I powiem tak, ta farba jest to rozjaśniacz do naturalnych włosów, jak i farbowanych. Farba wzbogacona w makadamię, taki olej, nie wiem co to za olej, powiem szczerze, i chamomile ekstrakt jakiś, nie wiem czy dobrze czytam, powiem szczerze, bo pierwszy raz coś z tym takim się spotykam, oraz depantenol, aby dodać połysku i witalności włosom. Ma chronić również włosy ten depantenol podczas rozjaśniania.
Yy, odżywka jest wzbogacona w olej jojoba i aloes, który również chroni i odżywia włosy, zapewniając im trwal, trwały kolor, a także nawilża i koi skórę. Powiem tak, yy, ja nałożyłam tą farbę. Oczywiście, może na początek powiem tak, co w niej było, co ta farba zawierała. Ta farba zawierała oczywiście rękawiczki, e, zawierała mm, taki developer, developer, e, buteleczkę, e, light, lightening cream, tubkę e, i oczywiście w proszku taki rozjaśniacz, bleaching powder. E, no i oczywiście odżywkę. E, powiem szczerze, że jak na taką farbę było tego wszystkiego bardzo dużo. E, moje włosy są bardzo grube, mam ich bardzo dużo i zazwyczaj biorę dwie farby, żeby pokryło mi to wszystko, ponieważ ja nie, jak robię odrosty i używam już innej farby niż wcześniej, czyli troszkę te włosy trzeba przeciągnąć na całe, żeby ten kolor był jednolity, nie różnił się. E, więc e, uważam, że tej farby było dużo, bo mi starczyła na całe włosy, nie musiałam się e, szczypać, żeby gdzieś mi coś się e, brakowało, zabrakło tej farby. E, więc uważam, że jest plus, że jest naprawdę jej dużo. E, następna rzecz, jaka jest, e, to jest, tą farbę trzyma się e, po nałożeniu oczywiście od dwudziestu pięciu minut do czterdziestu minut możemy trzymać maksymalnie. Ja zazwyczaj farbę nakła-, nakładam farbę po nałożeniu, trzymam te dwadzieścia pięć trzydzieści minut, później troszkę wody psikam, mm, spryskuję takim rozpylaczem ciepłą wodę, masuję mocno te włosy i jeszcze te dziesięć piętnaście minut trzymam te włosy, żeby ten właśnie się utrwalił na całych włosach ten kolor. Eee, ale jedyna, jedyna wada jest to, że strasznie śmierdzi amoniakiem. Zawiera amoniak i bardzo śmierdzi i szczypie na początku. Myślałam, że będzie szczypać dłużej, natomiast po dziesięciu, pięciu, dziesięciu minutach przeszło to szczypanie, więc było ok. Natomiast osoby, które są uczulone na amoniak i, lub na jakiekolwiek zapachy, oczywiście odradzam, bo, bo nie wytrzymają tego zapachu. Ten zapach cały czas się utrzymuje do momentu zmycia tej farby. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, o kolor, polecam, jest super. Eee, Przejdźmy dalej. Utrwa-, wymyliśmy włosy, nałożyliśmy odżywkę, wysuszyłam włosy i chciałam nałożyć właśnie ten kolor. Możemy nałożyć od razu, ale muszą być włosy wysuszone, musi być odżywka wyczyszczona, bez żadnych odżywek nałożonych potem czy lakierów. Nic nie może być i włosy muszą być suche. I teraz tak, ta farba, szampon, farba, powiem Wam e, troszkę o niej. Jest to farba pozbawiona amoniaku, półtrwały kolor. E, wzbogacony w olej jojoba i olej kokosowy. Dzięki temu włosy lśnią, są lśniące i odżywione. Idealny do stosowania na całej głowie, jak również do robienia ombre i pasemek. E, wytrzymuje do dziesięciu myć. Jeśli oczywiście włosy nie są e, jasne, zalecane jest rozjaśnienie tych włosów, żeby ten kolor uzyskać, właśnie ten kolor uzyskać. I właśnie zalecana jest ta farba do rozjaśniania, również tej firmy. E, intensywność oczywiście e, będzie się różnić od rodzaju włosów. I teraz tak. Tej farby natomiast, tu była jedna tubka, bo ta farba jest, e, zaraz Wam pokażę. Jest taka tubka, no niestety, no tubka mała. Do tego jest dodana szczoteczka, tej szczoteczki niestety nie mam przy sobie, nie pokażę Wam w tej chwili. I dwa, dwie odżywki, dwie saszetki odżywki. E, odżywka jest różana, pachnąca, naprawdę też super. Pięknie pachnie e, i fajnie odżywia te włosy. Jak widzicie, ten kolor mi nie wyszedł. Dlaczego nie wyszedł? Dlatego, że jak mówiłam na początku, włosów mam bardzo dużo. One trochę są takie szare, ale trzeba je dob- ją dobrze nakładać. E, tą farbę możemy nakładać bezpośrednio z tubki e, na szczoteczkę i po prostu robić pasemka. E, na moje włosy tych saszetek wydaje mi się, że poszłyby trzy takie tubki. Więc no niestety ten kolor nie wyszedł. Poza tym trzeba ją szybko rozprowadzać, do trzydziestu minut musi być rozprowadzona. Ona bardzo szybko łapie, bo jak wzięłam grzebykiem tutaj, a nie tutaj, to już tu było szare, a tu, tu było blond. Więc musimy od samego tego pasemko po pasemku, tak jak powinno się robić pasemka, tak się powinno robić i, i następne, bo jednak łapie szybko i jest konsystencja taka bardzo gruba, że ciężko ją się roz, rozprowadza. Dobrze by było, żeby ktoś nam pomógł, bo samemu jest naprawdę, uważam, ciężko.
Instrukcja jest oczywiście jak nakładać, jeżeli na całe włosy to dzielimy na cztery, jeżeli ombre to dzielimy na dwa. I pasemka, no to wiadomo, tak jak pasemka się robi, musi być folia, musi być wszystko. Ta farba kosztuje, nie wiem, zdziwiło mnie, bo mnie się wydawało, że ja płaciłam wczoraj funt dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj właśnie byłam, chciałam dokupić, żeby Wam pokazać przed nagraniem tego filmiku yy, i zrobić jednak z tych trzech saszetek, zobaczyć ile mi wyjdzie tych saszetek. Było funt czterdzieści dziewięć. Rachunek, powiem szczerze, chyba wyrzuciłam, więc trudno mi jest powiedzieć. Napiszę Wam jeszcze właśnie po ile, ile płaciłam za tą farbę. Myślę, że będzie super ta farba, tylko mówię, trzeba dobrać yy, do swoich włosów ilość, yy, bo jest intensywna, łapie szybko na pewno. No i jest, wiadomo, bardzo tania, więc uważam, że jest ogólnie dobrze. Jest super. Poza tym jest rzeczywiście, włosy po niej są mięciutkie. Nic nie uczula, nic się nie dzieje. Włosy są naprawdę, no, delikatne. I przed nałożeniem jeszcze oczywiście jest zalecane, żeby oliwką smarować tutaj za uszami, żeby ten kolor nie pobrudził. Ta farba kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Też Wam napiszę na dole, ile kosztuje, gdzie kupiłam. I też jestem z niej zadowolona. Z niej jestem naprawdę zadowolona, bo za tak niską cenę e, włosy nie były takie żółte. Więc i, i nie niszczy, mimo tego amoniaku nie zniszczyła mi ani trochę tych włosów. Także polecam te dwie farby. Powiem szczerze, za tak niską cenę jestem zadowolona, mimo że kolor mi nie wyszedł, ale przetestuję jeszcze raz, zrobię osobny filmik do tych kolorów. Z tego widziałam tylko właśnie szary, innego koloru nie widziałam, mimo że na, yy, na tym, na instrukcji jest róż. Nie wiem, będę szukała jeszcze, może na internecie poszukam i wrócę do Was z kolejnym filmikiem na temat właśnie koloryzacji tych pastelowych kolorów szamponów. Także to tyle. Yy, te farby, jeszcze raz mówię, polecam, bo są, uważam, dobre. I fajnie farbują i są włosy delikatnie, nie, nie niszczą włosów, przynajmniej moich. Ja wiem, każdy włos jest inny, pamiętajcie o tym. Nie sugerujcie się, że ty mówisz, że mi nie zniszczyły, taką się zniszczą. Jeżeli włos jest ciężki, cienki, przepraszam, i podatny na zniszczenie, no to wiadomo, że mimo wszystko po każdej farbie te włosy trzeba odżywić. Dać odżywkę, dać jakieś maski, żeby te włosy odżywić, bo każdy rozjaśniacz, ciemna farba tak nie niszczy jak rozjaśniacz. Pamiętajcie o tym.
Ja na temat rozjaśnienia akurat wiem, mimo wszystko, że moje włosy tak naprawdę mało kiedy się zniszczyły od rozjaśniania. Taki mam typ włosów najwidoczniej, więc tego trzeba się cieszyć, choć powiem szczerze, chciałabym trochę je czasem zniszczyć, bo się nie układają, jak są takie właśnie grube. Ale kolor mi się podoba. Jak uważacie? Podoba Wam się kolor moich włosów? Jeżeli Wam się podoba, napiszcie mi o tym. Są lśniące, widać to nawet, wydaje mi się, w kamerze, w telefonie. Ja mam, na telefonie nagrywam, nie kamerą, więc <laughs> nie będę tutaj oszukiwać, że kamerą sobie nagrywam. Nie, w telefonie widać. Więc nie przyciągam długo. Yy, Derma V dziesięć farba za tak małe pieniądze oczywiście jestem zadowolona. Jeżeli ktoś używał, napiszcie mi, czy też jesteście zadowoleni, jakie są ceny. Oczywiście napiszcie, czy są w Polsce takie farby. Ja jeszcze poszukam, jeżeli będę robiła oddzielny filmik, to powiem, czy są te farby w Polsce i po ile. No i tyle chyba, kochani, na dzisiaj. Jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie kciuka w górę oczywiście. Subskrybujcie mój kanał, aby mogła się rozwijać, testować dla Was wszystko, mimo mojego wieku, mimo czterdziestu lat. Chcę testować, chcę pokazywać, że kobieta w moim wieku może zrobić, osiągnąć też wiele, też wyglądać fajnie, przetestować i z trendami. I tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!